Bliźnięta w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego. Będziesz nakręcony, nakręcona. Nie wiem przez co, nie wiem przez kogo, ale będziesz miał ogromną radość z tego, co się dzieje. Pozwól nam, że wspólnie spojrzymy na Twoje czytanko na ten maj dwa tysiące dwudziesty czwarty. I bardzo się cieszę, że jesteście na moim kanale Świat Maui, Renesans Duszy. Kochane bliźniaki, <laughs> obraz, jaki dostałam dla Ciebie na maj dwa tysiące dwudziesty czwarty, był bardzo prosty i wiesz, to była taka zabawka, jakiś taki fanferek e, siedział sobie w jakimś tam autku, które takim kluczem się nakręcało, nie? I później się puszczało i on tak d, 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 wiesz, tak po prostu jeździł sobie po przestrzeni. Um, <laughs> ja się tak obserwowałam i mówię, co ty robisz? A on mówi, no jestem nakręcona. <laughs> No tak, no bo ktoś nakręcił. I pytanie, czy ktoś cię faktycznie nakręcił? Znaczy jest coś, z czego ty się ogromnie cieszysz. Jest coś, na czego ty się nie możesz doczekać. Jesteś po prostu jak taki fanferek na duracelku, tak? Który nie może się uspokoić, bo, bo tak nim energia trzęsie. Znaczy, to fajne, no myślę, że dobre jakieś informacje będą dla ciebie, tak? Zobaczymy, jak ty do tego podejdziesz, nie? Bo to jeszcze jest to, że są fajne informacje, to nie znaczy, że nam pasują w nasz plan życia, tak? To tak nie, też nie zawsze tak jest, nie? Dobra, co dla bliźniaka, proszę. Bardzo dużo męskiej energii, więc jak jesteś kobietą, to, ym, <laughs> to trzeba troszeczkę uważać, żeby za dużo tej męskiej energii nie, nie poddawać się tak za bardzo jej, żeby wracać, robić sobie takie bardzo mm, świadome przerwy od tego. Męska energia jest po prostu energią ładującą, energią zelektryzowaną, energią działającą do przodu. No i ty jesteś działająca do przodu, jesteś nakręcona, jesteś naładowana, tak? Tutaj mamy tego króla buław, a który, um, no właśnie, i tutaj jest to ciekawe, bo ty patrzysz na przeszłość. Patrzysz na przeszłość, więc masz ochotę jakby jakiś projekt z przeszłości, czy jakiś osobę z przeszłości. Coś tu się dzieje, dobra? Coś tu się dzieje. Tu jest ochota na, na coś, tu jest otworzone serce, tu jest bardzo dużo chęci zrobienia czegoś, zejścia się z kimś, nie wiem, tak? Um, Ale tu coś jest na rzeczy. No, tu chodzi o miłość. E, Okej. Więc to jest, to jest jakaś historia z przeszłości, przed, y, która gdzieś tam w przeszłości pewnie się nie udała i wraca jak bumerang, dobra? Y, tu jest takie uczucie, że miłość była zawsze, niezależnie od tego, czy, um, czy wy byliście ze sobą, czy nie mieliście rok, pół roku, trzy lata, pięć lat, dziesięć lat żadnego kontaktu. Ta miłość zawsze była. To połączenie nie straciło na wadze. I teraz coś się znowu otwiera, jakiś tor się znowu dla Was otwiera, bo Wy jesteście ze sobą połączeni, ale jest duża uwaga, czy, czy taki no, wykrzyknik, że tak powiem, żeby utrzymać tym razem jakąś równowagę wewnętrzną, bo jest, może być problem z toksycznością, która była może w przeszłości, lub niezdrowym połączeniem. Niezdrowe połączenie może wynikać z tego, że się tworzy jakieś totalne uzależnienie. Totalne uzależnienie od drugiej osoby lub od, i tu mówię jasno, od seksualności. Dobrze? Bardzo możliwe, że jest mega ta seksualność i można, można popaść znowu w jakieś Fifty Shades of Grey, nie wiem, o co chodzi, tak? Coś tam było i tutaj chodzi o to, żeby trzymać, utrzymać równowagę między emocjami i cielesnością i żeby te tryby zwierzęce, animali, anim, animalne, animaliczne, kurczę, nie wiem, no zwierzęce, tak, żeby utrzymać w karbach. I wtedy możecie być szczęśliwą parą. Ok? Um, moim zdaniem pewne tematy muszą być tutaj przegadane. Co się działo w przeszłości, czy jest forma kooperacji z obu stron, jak to ma wyglądać. Jeżeli tutaj były trójkąty, to i te tematy trzeba wyjaśnić, tak, żeby tych trójkątów nie było. Tu trzeba podejmować decyzje, bo to połączenie jest, ono tu leży i to jest nie do zerwania, ok?
Ale jakby wszystko, co wokół tego jest nieczyste, skomplikowane, taka miłość z przeszkodami, ok? Trochę mi się tak, wiecie, książkowo-romantycznie kojarzy, jak to wiesz, ten kocha tą, ale pochodzą z jakichś rodzin, którzy nie mogą. Hmm, jakieś tu są komplikacje, dobra? Ale to przyciąganie między wami jest bardzo, bardzo silne i ono mogło doprowadzić do czegoś w przeszłości. Znaczy coś tu była jakaś toksyka um, intymna y, lub ogromne uzależnienie, tak? I teraz to ma być wyrównane, czyli macie nowa szansa, <laughs> nowy czasookres się gdzieś tam dla Was otwiera. A i ten czasookres um, będzie, będziecie mieli tą możliwość, żeby to na nowo uformować, ustosunkować zdrowo, wy, wymiarowo. Um, Jeżeli chodzi o seksualność, to nie chodzi o to, że ona nie ma być, czy że ma być jej mniej, czy że tu jest jakiś format, nie wiem, kościelny się włącza, tak? Program jakiś tam biskup plus. Nie, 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 to nie o to chodzi. Chodzi o to, że seksualność jest, jest coś takiego jak zwykła seksualność cielesna, ale jest też boska seksualność. I jeżeli wy jej dacie szansę, to ona jest zupełnie inna niż ta typowo Fifty Shades of Grey, czyli działamy tylko na formacie cielesnym, ok? A w seksualności boskiej chodzi o połączenie dusz i ciał. I to są te momenty, w którym nawet nie wiemy, co się działo tej nocy tak naprawdę, bo po prostu byliśmy jednością, tak? Um, I wtedy tak, ale tu jest jakiś taki bardzo nisko wibrująca ta seksualność, ok? Intymność. I co? I tylko to? A co dla wszystkich, którzy nie są <laughs> zainteresowani miłością, nie mają partnera? Czy są jakieś informacje? Bym musiała naciągać, sorry. No nie. To jest dla tej bardzo, bardzo specyficznej grupy um, ludzi, bliźniaków, którzy w takich sytuacjach się po prostu znajdują. Przykro mi bardzo. E, jaka informacja od Twojej duszy dla Ciebie?
Informacja dla Twojej duszy jest, że jeżeli nie... Ja mówiłam, że tu trzeba tematy powyjaśniać, trzeba decyzje popodejmować, miłość miłością, ale wszystko, co dookoła jest poplątane. Okay? Jest poplątane. I w związku z tym ten... Um, znaczy dusza mówi tak, jeżeli nie powyjaśniacie tego wszystkiego, tylko będziecie znowu działać w, m, przyziemnie, powiem naprawdę, nisko wibrująco, przyziemnie, cieleśnie, będą dalej prowadzone trójkąty, nie będą podjęte żadne decyzje, nie będą wyciągnięte żadne konsekwencje, to się to skończy źle. To może tylko funkcjonować, jeżeli uda Wam się ogarnąć Wasze słabe punkty. Co znaczy się skończy źle? No po prostu znowu będzie powtórka z rozrywki, tak? Czyli znowu się rozejdziecie i może kiedyś dostaniecie znowu a, zielone światełko, że możecie na nowo spróbować, tak? Znaczy ja to po prostu nazywam kręcenie się w kółko, tak? Um, I to nie kręcenie się w kółko ciągle na wyższym, jakieś, tylko naprawdę ciągle powtarzanie tego samego, tak? Um, znaczy ja mam wrażenie, że tutaj są trójkąty, tak? Że tutaj są trójkąty, one ciągle okaleczają, one ciągle gdzieś tam um, robią złą, okaleczają was i innych, którzy może nawet o tym wszystkim nie wiedzą, ale energię się odbiera, tak? I to nie może dać w tym nowym czasookresie, w którym żyjemy, żadnych efektów. Żadnych efektów. I twoja dusza tego nie będzie wspierać i będzie ci z tym źle. Dlatego jako zadanie trzeba powyjaśniać tematy. Okej. Jaki, jaka rada? To znaczy tak. Rada jest taka, że oboje, oboje, czy jedna z was, tak, może to jest nie trójkąt, a czworokąt, tak, a że, że ręce macie powiązane, bo nikt nie jest wolny.
Albo któraś osoba nie jest wolna, tak? Z drugiej strony, jeżeli trzeba będzie podjąć decyzję, jeżeli trzeba będzie te tematy poruszyć, to ma to konsekwencje, to znaczy podejmuje się decyzję, idzie się do adwokata, prowadzi, zaczyna się prowadzić sprawy rozwodowe i tak dalej. To wszystko, i bardzo możliwe, że te wszystkie historie gdzieś tam odbywały się gdzieś tam, w, w, znaczy niejawnie, tak, że nikt o tym nie wiedział, w tajemnicy i, i to by wszystko po prostu wylazło. No ale to tak musi być. I tu jest ogromny strach, tak? Tu jest ogromny strach, ale jeżeli chcecie być szczęśliwą parą, małżeństwem, rodziną, to nie ma innego wyjścia. Ok? Interesujące. Ja tu słyszę, że, znaczy ja mam to uczucie, że wy naprawdę macie jakąś nową szansę dla siebie, ale karty też mówią, jest tobie to warte, żeby własną sytuację, jeżeli na przykład ty jesteś w partnerstwie i ta trzecia osoba jest tutaj uwikłana w to wszystko, masz zadać sobie to pytanie, czy jest to warte to, co ty zbudowałaś, to, co jest twoje, żeby to no, gdzieś tam zakończyć, zniszczyć. Um, nad tym masz się zastanowić. To jest bardzo ważne, żebyś wiedzieć, żeby wiedzieć, co robić. I ja widzę, że ta wartość tego, co ty zbudowałaś, zbudowałeś, jest duża i ona ci jest bardzo wartościowa. Ale na dwóch koniach jednocześnie jeździć jakoś tak nie bardzo. I nie mam teraz tego na myśli. Okej, Boże, ja coś przetłumaczyłam i wyszło jak wyszło, tak? Ym, no tu trzeba podjąć decyzję. Albo w te, albo we w te. Czego masz nie robić? A nie wchodzić naiwnie w te tematy, tylko mieć pełną świadomość tego, jakie to ma konsekwencje, z czym to jest związane i jakie kroki muszą być podjęte, nie? Jakie to będzie miało dla wszystkich ludzi, którzy są z tym wszystkim gdzieś tam powiązani, konsekwencje. E, więc takie, uh, to wchodzimy w to, to nie, tak? Na zasadzie jakoś to będzie.
No dobra, to co w tej miłości jest do oczekiwania? No, wywołana do odpowiedzi. Znaczy coś, co było w ogromnym milczeniu i to moim zdaniem może i dłuższy okres, ym, będzie teraz znowu aktualne. Jakiś nowy deadline będziecie mieli, gdzie macie się zająć tymi tematami, żeby to wszystko powyjaśniać. A ciekawe, bo tutaj wielu z Was może mogło mieć takie uczucie, że ten temat jest kompletnie zamknięty, a on nie jest zamknięty, dobra? On nie jest zamknięty. Bo to uczucie ciągle jest, tak? Ono ciągle jest, ono jest bardzo aktywne. Bardzo możliwe, że na przykład ostatnio gdzieś tam ciągle musiałeś to sobie myśleć, a gdzieś ciągle to imię się pojada, pojawiało, czy słyszałeś, czy miałeś uczucie, że słyszysz, że przyszedł jakiś WhatsApp do ciebie, tak, od tej osoby, miałeś jakiś tam specyficzny um, ton, tak, no jakieś takie um, przeciągania energetyczne mo, może być, że odczuwałeś, tak? Tu chodzi też o transparentność, y, o, no, o tajemnice, o to, żeby tajemnice wyszły na jaw, ale nie chodzi o to, żeby was pogrążyć, tylko żebyście wy zdecydowali się te tajemnice gdzieś tam zakończyć czy wyjaśnić, tak? No dobra. Co w pracy? Ui. W pracy coś się zmienia. Podejmujesz jakieś decyzje. W pracy mam tutaj bliźniaki, które są gdzieś tam wewnętrznie nieszczęśliwe. Znaczy, twoja dusza ogromnie cierpi, że jest w tej pracy z tobą, dobra? E, bo wiecie, to jest tak jakby, nie, ty jesteś tym autem, dusza tym kierowcą i ona musi ciągle jeździć po jakichś dziwnych ulicach, po których jeździć nie chce, dobra? Może tam jest dużo dziur, może tam jest zły asfalt, może w ogóle nie ma kierunków, nie wiem, jakichś tam drogowskazów, nie wiem. Coś dla tej duszy jest tam w tej pracy nie tak. I e, w tym miesiącu coś się objawi. Znaczy ja nawet nie wiem, czy to, to nie jest takie objawienie, że wow, nagle mam pomysł. Nie, to jest takie, Bardzo możliwe, że też, że przez to, że będziesz takim na duracelku, a taka nakręcona, to po prostu będziesz się czuć w pracy jak nagi, piękny Bóg, tak? Który wszystko może i wszystko wie. I stwierdzisz, co ja tutaj robię. Jakbyś się obudziła z martwych troszeczkę, tak? Albo z takiego snu, kopciu, nie, Kopciuszek się nie budził ze snu. No wiecie, z jakiejś tam bajki. Się obudził z jakiegoś snu i stwierdził, co ja tutaj robię. Muszę podjąć decyzję, muszę coś zmienić, um, muszę się rozejść, muszę pozamykać umowy, bo, bo, bo ja tutaj w ogóle nie pasuję. Bo ja tutaj w ogóle nie pasuję, bo ja mam w ogóle gdzie indziej talenty, bo ja w ogóle mam umiejętności, których tutaj w ogóle nie mogę wykorzystać. Ja mam przede wszystkim ochotę na zupełnie coś innego. Coś tu emocjonalnie jest bardzo ciężko w tej pracy. I wiesz co? I mam uczucie, że tutaj też tak zegar tika. Tyk, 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 tyk. To znaczy, że też jest jakaś deadline. Ja tu w ogóle w tym, w tym, w tym czytaniu mam ciągle uczucie, że tu jest taki, znaczy nie jest, że nacisk czasowy, ale po prostu jest teraz ten moment, żeby zrobić jakieś zmiany, powyjaśniać, po, popodejmować duże decyzje, które zmienią Twoje życie o sto osiemdziesiąt stopni. Znaczy w pracy zdecydowana transformacja. Zmiany, zmiany, zmiany. Z Twojego tytułu, nie od zewnątrz, tak? Czyli nikt Cię nie wyrzuci, nikt Ci nie zrobi krzywdy, ale ja mam wrażenie, że Ty tutaj wewnętrznie w ogóle się nie możesz rozwijać, tu nic dla Ciebie nie ma. Robota dla roboty, tak? Ale nie na to, żeby to gdzieś Twoje powołanie miało coś z tym... Nie, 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 nie. Zdrowie, no bardzo jestem ciekawa. Uj, uj, uj. No nakręcona będziesz, nakręcona będziesz. Koło losu cię będzie nakręcać. I teraz uważaj, żebyś nie wyleciał gdzieś tam z torów. Dobrze? Bardzo cię proszę. Nie wylecieć, będziesz zakręcona, będziesz miała uczucie, że... Um... Uważajcie bliźniaki, bo u bliźniaków to jest troszeczkę też tak, że yy, bliźniaki mają pięćset myśli też naraz, nie? Jak będziesz tak nakręcona, to będziesz miała jeszcze więcej myśli naraz, dobra? I może być tak, że po prostu z tych wszystkich myśli nic nie będzie wynikać, bo ich będzie tak dużo, że zanim ty jedno do końca pomyślałaś, to już się pojawiło dwadzieścia nowych i nic z tego nie będzie wynikać. I um, tutaj jest ważne, żeby się Uziemiać, tak? Pogoda wraca, więc wychodź na zewnątrz, bądź dużo w przyrodzie, leż na ziemi, czy w domu, czy w ogrodzie, czy gdziekolwiek. Jesteś na wysokim piętrze, mieszkasz, to potrzebujesz dojścia do ziemi, bo tam na górze, jak na dziesiątym piętrze będziesz leżeć, to to jest naprawdę daleka droga, tak? Uziemianie, uziemianie, uziemianie. Praca w ziemi z roślinami, um, um, być tu i teraz i ciągle fokus, wracać do siebie jako, jako fokus, żebyś był skoncentrowany po prostu na sobie. Um, Koło losu w zdrowiu to jest też, to jest planeta Jowisza, no Jowisz to jest planeta szczęścia. Ja tutaj mam kartę, jak to się mówi, spełnienia wszelkich marzeń, tak? Tutaj mam sąd ostateczny, no mam ogromne, mam bardzo silne karty wysokiej arkany, tak duże arkany, które we wszystkich rejonach życiowych, zdrowie, zawód, miłość, pokazują, że się będą działy bardzo silne rzeczy, dobra, bardzo silne rzeczy. W miłości i w zdrowiu średnio masz na to wpływ, co się będzie działo. Pytanie jest, jak będziesz się z tym obchodzić, dobra? W pracy mam uczucie, że to wyjdzie od ciebie, po prostu takie ja tu w ogóle nie pasuję. Muszę stąd iść, ja jestem do innych rzeczy powołana, ja do dużo większych, ja, ja po prostu, co ja tutaj robię? Ok? Teraz pytanie, co zdrowotnie może się pokazać, jeżeli a, ten stan między małą ilością uziemienia, jakąś toksyką, jakieś, wiecie, tutaj mam koło losu, diabeł i siłę, kartę siły. Są trzy duże arkany, tak? Więc bardzo dużo energii tobą będzie rzucać na lewo i prawo, że tak powiem. I będziesz miał takie uczucie, że twoje życie, że masz mały wpływ na swoje życie, bo wszystko się wydarza od zewnątrz, poza pracą. Pracy mam uczucie, że to ty będziesz podejmować wszystkie decyzje. Nie mam uczucie, tylko tak będzie. To, nie? A reszta to jest taka troszeczkę narzucona i ona ci będzie wywalać z torów. Dobra? I teraz, co może się zdrowotnie pokazać? Wszystko, co jest związane z wątrobą, wszystko, co jest związane z wątrobą, bo dlaczego? Bo wątroba to jest to, co przerabia to, co do nas wchodzi, tak? Jak mamy problemy z przerobieniem tego, co się wokół nas dzieje, to może wątroba, czy nawet możesz mieć złe wyniki wątrobowe i tak dalej, ale to jest moment. Normalnie to, to się znowu wszystko uspokoi, ale oczywiście bądź u lekarza, jak coś się będzie działo, tak? Um, Wszystko, co jest związane z rośnięciem, um, z rośnięciem wszystkich cząsteczek, atomów w nas, weźmy naprawdę od najmniejszej cząstki, która jest w nas, tak? Ale to też może być związane z na przykład jakością naszej krwi, tak? Czyli może być za dużo krwinek czerwonych albo białych, albo może być naprawdę wariactwo się zrobić, tak? Ja, ja tu mam uczucie, że tu będzie takie trochę wariactwo, więc wiedz, że to jest ten moment i to się wszystko praktycznie poustawia, dobra? Ale to też może być związane z rośnięciem włosów, paznokci, tak? Tycia, również te procesy, tak? Więc tutaj uważać. A mogą być też problemy z przytyciem w udach, ok? Mm. Arterie, problemy z arte-, arterie, to co to są? Wiecie, co to są arterie? Są te żyły takie, tak? <laughs> Sorry. A, pro-, problemy z pigmentem na, na, na skórze, bo to też coś tam rośnie, tak? No i takie właśnie problemy też z, a jak to się mówi, um, z pulsem, z, no jak badacie tętno i tak dalej, nie? Że tu mogą być też duże rzuty, tak? Na dół, do góry, uważajcie na ataki paniki i tego typu historii, bo będzie się bardzo dużo działo, będziecie mieli problemy, żeby to wszystko przerobić, żeby to wszystko gdzieś tam przetrawić, nie? Bo my nie trawimy tylko jedzenia, my trawimy też informacje, my trawimy też przeżycia, które do nas przychodzą, my trawimy problemy innych, tak? My trawimy bardzo dużo rzeczy. To wszystko jest tylko lustro i tak musicie na to patrzeć, tak? Więc bardzo możliwe, że czasami jak tam masz problemy z przerobieniem, na przykład żołądek ci coś tam wysiada, masz uczucie, że przecież nic nie zjadłem, czemu mi żołądek, to się zastanów, jakie informacje do siebie wziąłeś, coś się w tym dniu wydarzyło, bo może żołądek ci po prostu rozwaliły informacje. Coś się dowiedziałeś, musisz to przerobić, żołądek ci strajkuje, tak? A więc z jednej strony ogromna ilość szczęścia dotrze do ciebie w tym miesiącu, ale to szczęście jest uwarunkowane mocno transparencją, wyjaśnianiem, stawianiem trudnych pytań, nieuciekaniem przed e, nisko wibrującymi stanami, tak? Trzeba spojrzeć na to, ile ludzi jest jeszcze w to wszystko uwikłane, trzeba to wszystko powyjaśniać, podjąć decyzję. Chcemy być razem, chcemy być osobno, jakie konkretne kroki i patrzeć, żeby się nie uwikłać też um, w, y, tylko i wyłącznie cielesną seksualność. Ok? To takie typy i jak to karty mówią, zobacz, czy jeżeli jesteś w jakimś związku, w rodzinie, czy jest Ci to warte, żeby to wszystko postawić na głowie. Ok? Bo mam uczucie, że tutaj jest du- duża inwestycja z Twojej strony i to sobie tak wszystko fajnie poukładałaś i, i widzę, że będziesz sobie zadawać naprawdę duże pytania, czy warto. Ok? Hajajaj, bliźnięta, bliźnięta, co to za... Dla kogo to? Dobrze. Kochani, trzymajcie się. <laughs> Życzę Wam dużo szczęścia. Nie dajcie się temu, te, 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 temu duracelkowi tak, żeby Was kompletnie rozjechał. Zważajcie na, na, na to uziemienie, tak? Żebyście ciągle umieli wracać do spokoju wewnętrznego, bo Was to rozjedzie kompletnie. Dobrze? Trzymajcie się. Pozdrawiam, papa.